Cela to szerokie wyżłobienie w skale o wysokości ciut większej niż leżący człowiek. Z tej wyrwy widać przepiękną okolicę. Rozkuli mi ręce, wczołgali się za mną i rzucili mnie brzuchem do dołu. Skierowali w stronę otwartej przestrzeni, tak że moja głowa wystawała poza krawędź skały. Początkowo myślałem, że mnie wypchną i spadnę w przepaść. Lecz patrząc w górę, w dół i na boki, ujrzałem wystające głowy innych więźniów. Setki nieruchomo wpatrzonych przed siebie czerepów tworzyły ścianę, która z dala nie różniła się od zwykłej skały. W pomieszczeniu zapanowała śmiertelna cisza. Sunęli pode mnie coś podobnego do poidła dla koni, tylko węższego i dłuższego. Przytrzymali głowę i zabronili nawet drgnąć. Czekałem. Może zrobimy przerwę, Tronosie, wtrącił opiekun. Nie, zacharczał nerwowo. Polewali wodą. Tym poidłem płynęła woda, a na resztę ciała wylewali lepką maź, aż po uszy. To błyskawicznie zastygło i skamieniało. Czułem, jak plecy, nogi, dłonie, głowa połączyły się w jedną sztywną, przytwierdzoną do skały formę. Słyszałem, jak spływająca spode mnie woda oblewa wystające głowy poniżej. Gdy przestała lecieć, strażnicy wyciągnęli formę. Został po niej niewielki żleb o długości i szerokości ciała. Złapał haust powietrza i rzucił głową na bok, przewracając szaleńczo oczami. I wtedy zrozumiałem, co się stało. Wmurowali mnie w skałę. Nie mogłem poruszyć żadną częścią ciała, głową również. Zrozumiałem, że przez rok będę patrzył w jeden punkt przed siebie. W jeden cholerny punkt. Zacząłem wrzeszczeć z przerażenia, a po chwili dołączyli wszyscy pozostali wmurowani nade mną i pode mną. Ściana ludzkich głów, która wrzeszczy przerażona dzień i noc. Wyjąca ściana. Byłem jej częścią. Zabierzcie mnie stąd, chcę znowu ruszyć głową. Zabierzcie! Wyschnięty na wiór mężczyzna miotał się na noszach i potrzeba było kilku minut, by go uspokoić. Jak przeżyłeś? Spytał Bren. Były więzień spojrzał z żalem przed siebie. Raz dziennie karmili nas papką. Początkowo nie było źle. Szybko odkryłem, do czego służy żleb pode mną. To właśnie nim spływały kał i mocz, wyciekając w stronę przepaści. Ściekały po wmurowanych niżej głowach, budząc wyjącą ścianę. Sam również przyjmowałem prezenty od więźniów nade mną. Czasami w zimne dni nie było to takie złe, jeśli wiecie, co mam na myśli. Bren się wzdrygnął. Pragnął, by lekcja dobiegła końca.
Rynna pode mną miała też drugą funkcję. Dzięki niej mogłem oddychać. Styx, współwięzień, którego wmurowali obok, twierdził, że bez tego więźniowie by się udusili. Opowiadający usiłował usiąść, dźwigając ciało na chudych łokciach. Po kilku nieudanych próbach znieruchomiał. Po 2 tygodniach nieużywane mięśnie praktycznie zanikły. Jedynymi sprawnymi fragmentami ciała, którymi mogłem poruszać, były powieki, usta, język. Flaczałem niczym wysuszony grzyb, ale nie to było najgorsze. Najtrudniej było znieść fakt, że przez dzień i noc mogłem widzieć tylko jeden punkt. Słyszałem wycie tych, którzy już dawno oszaleli. Odmawiali posiłków, jak ten trzeci w naszej celi. Strażnicy rozkuwali wtedy sztuczną skałę kilofami i rzucali w przepaść kościstą namiastkę człowieka. To jedyny moment, kiedy ściana nie wyła. Panowała absolutna cisza. Myślę, że wtedy zazdrościli. O tak, ja też zazdrościłem, ale nie miałem odwagi odmówić posiłków. Mężczyzna uniósł kościste dłonie i zakrył twarz. Wyglądał jak śmierć, płacząca nad milionami zabranych istnień.